Wielu zgromadzi się przeciwko tobie, wielu pogwałci moje prawo. Wielu będzie cię ścigać jako podejrzaną, a ich złośliwość przytłoczyć. Jednak ja będę dawał odpowiedzi za ciebie. Nawet wtedy, gdy twoimi ustami zaproponuję im pokój, oni wszyscy opowiedzą się za wojną. Uprzedzam cię, córko. Nie pozwól, by twoja epoka cię zmieniła. Uchwyć się mnie, twego Zbawcy. Ja jestem zawsze blisko ciebie. Nie pozwól im cię zasmucać. Będę blisko ciebie, aby ci pomóc. Czasem wydaje się, że zapominasz o mojej obecności. Dotrzymaj mi towarzystwa. O Wasulo, jakże tęsknię za dniem chwały. Dlaczego powstrzymujesz swoje pytanie? Dobrze, Jezu, co to takiego Dzień chwały? Zaraz ci odpowiem. Zaraz ci odpowiem. To będzie dzień, w którym wszystkie objawienia ujrzą światło. To będzie wtedy, gdy wszystko, co napisałem ja i mój Ojciec, ujrzy światło. Prawda nie będzie ukryta. Chodź teraz, ucz się. Zrozumiałam, że nie nadszedł jeszcze moment ujawnienia mojej misji. Ciągle się uczyłam. Wielu się zgromadzi przeciwko nam. Wielu nas będzie ścigać jak podejrzanych. Nie pozwól, by twoja epoka cię zmieniła. Jezus tęskni za dniem chwały. Prawda nie będzie ukryta, a więc uczmy się.